Europe has never seen that sort of uh, of murderous killing, either in numbers or in or in or in nature.
Nie widziały mordowania na taką skalę i takimi metodami.
Sytuację w Rosji uważnie śledził Hitler. Zabicie milionów ludzi w tak krótkim czasie było nie lada wyczynem. W głowie zakiełkował mu pomysł Holokaustu.
Hitler, Sieg heil!
Budowanie nowego porządku świata.
Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland!
Wypaczona wizja Hitlera zaczęła nabierać kształtu. Po aneksji Austrii i zajęciu Czechosłowacji stało się jasne, że aby zapobiec globalnej katastrofie, trzeba powstrzymać Hitlera. Stalin odmówił przystąpienia do antyhitlerowskiej koalicji.
Their idea was to destroy old order in Europe.
Stalin pragnął zniszczyć stary porządek w Europie.
And that was Stalin's big idea.
Pomyślał, że Hitler wykona brudną robotę.
Let Hitler be a bad guy. He'll go and destroy all the order in Europe.
Zniszczy parlament, związki zawodowe, armię i rządy.
There will be no parliaments, no trade unions, no armies, no governments. And then Stalin will come as a liberator.
A wtedy Stalin wkroczy jako wyzwoliciel.
Liberate millions of people will be sitting in concentration camps, hoping someone will liberate them.
Miliony ludzi w obozach koncentracyjnych będą czekały, aż ich wyzwoli Armia Czerwona.
And Stalin and the Red Army will come as a liberator.
Taki miał plan.
That was his plan.
Hitler nie mógł rozpętać Wielkiej Wojny, nie mając środków i bezpiecznych granic. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler i Stalin podpisali pakt, który zabezpieczał niemiecką granicę na wschodzie oraz ogromne środki o znaczeniu strategicznym, które miały być gwarantowane przyszłymi umowami. dwudziestego czwartego sierpnia minister spraw zagranicznych Ribbentrop zdał Hitlerowi sprawozdanie z wizyty w Moskwie. Teraz Hitler mógł rozpocząć wojnę światową. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler zaatakował Polskę od zachodu. Polska podjęła rozpaczliwą próbę obrony. Niespodziewanie siedemnastego września Związek Radziecki przypuścił atak na Polskę od strony wschodniej.
Действия, которые совершило советское руководство, отдав приказ о вторжении на территорию Польши, согласно всем нормам международного права, не могут расцениваться никак иначе, как, так сказать, совершение агрессии.
Według wszelkich norm prawa międzynarodowego decyzja rządu Z S R R o wtargnięciu na terytorium Polski była oczywistym aktem agresji.
Maszyny Luftwaffe bombardowały polskie miasta. Na cel naprowadzała je radziecka radiostacja ulokowana w Mińsku. Wtedy Armia Czerwona wyglądała inaczej. Przystąpiła do drugiej wojny razem z S S. Miejscowa ludność nie zawsze umiała rozróżnić najeźdźców. Na wszelki wypadek zwracała się do obydwu naraz.
The German army met the Red Army in the middle of Poland, and then the two totalitarian monsters, Soviet and German, divided the country between them.
Armia niemiecka spotkała się z Armią Czerwoną na środku Polski. Następnie obydwa totalitarne potwory podzieliły kraj między siebie.
Radziecka prasa pisała o walce z polskim faszyzmem. Oczywiście, miłujący pokój Niemcy i Sowieci zwalczali agresywnych polskich faszystów. Świat nie wiedział, że dyktatorzy uzgodnili nie tylko podział Polski. W tajnym protokole podpisanym tydzień przed wybuchem wojny Hitler i Stalin podzielili również Europę.
Сначала в этом проекте, который предлагал Риббентроп, этого не было.
Początkowy projekt Ribbentropa nie zawierał tego pomysłu.
И вот как ни странно, как ни странно, инициатором составления вот этого тайного дополнительного договора был Сталин сам.
Może to wydawać się dziwne, ale inicjatorem tajnego protokołu był Stalin.
А мы отрицали, понимаете, потому что он настолько, как говорится, агрессивный, что это не к лицу коммунистической партии, отрицали, что не было такого до, до последнего дня все время отрицали.
Oczywiście wszystkiemu zaprzeczaliśmy. To był tak oczywisty akt agresji, że partia komunistyczna nie mogła tego podpisać. Zapieraliśmy się do ostatniego dnia.
W tajnym protokole Hitler zgodził się na zajęcie przez Stalina kilku krajów. Pierwsza na liście była Finlandia.
When the first bomber planes came to bomb Helsinki, you know, the, the, the autumn, uh, November thirty-nine,
Kiedy pierwsze radzieckie bombowce nadleciały nad Helsinki w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Finowie myśleli, że samoloty zgubiły się i bombardują ich przez pomyłkę.
Finns thought that uh, those um, Russian bomber planes were, were lost, simply they were bombing Helsinki by accident.
Rosyjskie maszyny znów bombardują Helsinki. Dumnym miastem wstrząsają niszczące ataki. Serce zaczyna bić szybciej na widok obracanych w gruzy budynków.
Moskwa określiła Finlandię jako reżim faszystowski i przypuściła masowy atak z ziemi. To była katastrofa. Na skutek mrozu i odniesionych ran zginęło ponad trzysta tysięcy Rosjan. Maleńka Finlandia cudem powstrzymała największą armię świata. Zapłaciła ogromną cenę.
My father lost uh, four of his brothers in that war.
Ojciec stracił czterech braci.
Four.
To dużo jak na jedną rodzinę.
That's a lot in one family.
Taką cenę zapłaciliśmy dlatego, że w sąsiednim kraju nie było demokracji.
That was the price we paid, that we did not have a democratic society next to us.
Fiński sztandar dumnie powiewa na maszcie. Pogrążona w smutku Finlandia nadal walczy. Kolejny nalot na Helsinki. Kamera uchwyciła chwilę, w której uczniowie miejscowej szkoły biegną do schronu. Ludzie chronią się pod ścianą w czasie ataku bombowego. W tej wojnie giną kobiety i dzieci. Wycofujący się Rosjanie niszczą co się da, palą wioski.
Finlandia apeluje do Ligi Narodów. Za brutalną napaść na Finlandię Z S R R wykluczono z Ligi Narodów. Opowieści Kremla o walce z fińskim faszyzmem nie potraktowano poważnie. Wcześniej tylko trzy kraje Liga określiła jako agresorów: militarystyczną Japonię, faszystowskie Włochy i nazistowskie Niemcy. Dołączył do nich Związek Radziecki. Został mu w Europie tylko jeden sojusznik – Hitler. Hitler przypuścił atak od zachodu. Zajął Danię, Belgię, Holandię i Luksemburg. Stalin pomógł nazistom podbić Norwegię, udostępniając im bazę marynarki wojennej pod Murmańskiem.
Когда было принято в Берлине решение о прекращении использования этой базы, то а, было направлено соответствующее благодарственное письмо адмирала Редера а, наркому военно-морского флота Кузнецову с выражением большой благодарности за услуги, оказанные германскому военно-морскому флоту.
Kiedy Berlin zrezygnował z korzystania z bazy w Murmańsku, admirał Reder wysłał do dowódcy radzieckiej marynarki Kuzniecowa list z wyrazami wdzięczności za pomoc okazaną niemieckiej armii.
Stalin pisał do Ribbentropa: przyjaźń między Niemcami i Związkiem Radzieckim została przypieczętowana krwią. Miał na myśli krew ofiar obu reżimów. To była mocna przyjaźń. Oficerowie obydwu armii spotykali się, by omawiać przebieg wojny. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku postępy były zadowalające, a przyszłość zapowiadała się znakomicie. To było warto uczcić.
Nach den ersten russischen Getreidelieferungen trifft an den Übergangsstationen der
Związek Radziecki był głównym dostawcą środków niezbędnych do prowadzenia wojny. Do Niemiec transportowano tony ropy, rudy żelaza i materiałów budowlanych. Wagony rosyjskiego zboża trafiały wprost do niemieckiej armii. Rosjanie głodowali, a ich rząd wysyłał żywność Hitlerowi. Sowieci posunęli się jeszcze dalej, przekonali europejskie partie komunistyczne, żeby sabotowały ruch oporu i poparły nazistów.
Comforting to see Parisian workers talking to German soldiers as friends in the street or at a corner cafe.
Krzepiący widok. Paryscy robotnicy gawędzą z niemieckimi żołnierzami.
Well done, comrades, and keep it up, even if it displeases the middle classes.
Dobra robota, towarzysze, tak trzymać. Na przekór klasie średniej.
The brotherhood of man will not remain forever a hope.
Braterstwo nie pozostanie na zawsze nadzieją, lecz stanie się rzeczywistością.
It will become a living reality. That is the French Communist Party in, in July nineteen forty.
Słowa francuskiej partii komunistycznej z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Communist Party say today that they, they, they were resistant well before the June nineteen forty-one, when Soviet Union was attacked.
Dzisiaj partia komunistyczna twierdzi, że stawiała opór nazistom, zanim w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy zaatakowały Z S R R.
In fact, they, they were uh,
W rzeczywistości partia komunistyczna
they, they were in, in fight with the uh, Maréchal Pétain's government more than the, the German.
bardziej walczyła z rządem marszałka Pétaina niż z Niemcami.
W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy rozgromiły Francję. Tymczasem Stalin zajął Litwę, Łotwę i Estonię. Jedynym państwem, które wciąż stawiało opór, była Wielka Brytania.
Great Britain goes down, the Axis powers will control the continents of Europe and Asia and Africa and Australasia and the high seas.
Jeśli Wielka Brytania upadnie, mocarstwa osi przejmą kontrolę nad Europą, Azją, Afryką i Australazją oraz dalekimi wodami.
And they will be in a position to bring enormous military and naval resources against this hemisphere.
Będą mogły skierować ogromne siły militarne przeciwko naszej półkuli.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Roosevelt uważał Związek Radziecki za państwo osi. Dla wszystkich było oczywiste, że Stalin jest w obozie faszystów. Mołotow pojechał do Berlina, żeby ustalić powojenny porządek na świecie.
In der neuen Reichskanzlei wurde Molotow vom Führer zu einer längeren Aussprache.
Przywiózł listę terytoriów, które interesowały Sowietów. Kiedy dyskutował o niej z Hitlerem, resztę sowieckich towarzyszy zabawiał Goebbels. Zapewne opowiadał im o urokach nazizmu, bo to nie on, a Mołotow ostrzegał Zachód, żeby nie walczył z tą ideologią. Co więcej, w orędziu do Rady Najwyższej Z S R R Mołotow stwierdził, że walka z nazizmem jest w istocie zbrodnią. Orędzie opublikowały wszystkie największe radzieckie gazety. Później zniknęło ono z bibliotek wraz z wieloma innymi pronazistowskimi wypowiedziami rządu Z S R R.